Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji najnowszych perfum marki Hugo Boss. Jest to Hugo Boss Boss Elixir, e, czyli kolejny eliksir w rodzinie <laughs> eliksirów. Em, no i tyle, tyle, tyle. Bez, nie wiem, no przetestowałem, no bo to nowość, no i, i zbierał jakieś tam całkiem pozytywne opinie, coś mi mignęło na Facebooku, na różnych grupkach perfumowych, że jest niby całkiem okej, także no byłem, byłem ciekawy, cóż tam Hugo Boss zmajstrował. Zapach ten otwiera się całkiem ciekawie. Wyczuwam tutaj pewne konotacje z, z eliksirem od Savage'a, natomiast widziałem też, że jest porównywany przez jakichś ludzi do, do Savage'a eliksira, natomiast no jest to raczej taki dalszy, dalszy kuzyn może. Ma jakieś takie nuty podobne, właśnie takie mocne, drzewno-ambrowe, musujące, ale to, to właściwie, właściwie na tyle. Co wyczuwam w Hugo Bossie Elixir, to na pewno dużą ilość takiego, mm, takich nut dymno-kadzidlanych, również takich balsamiczno-słodkich. Sporo paczuli, która ma takie fajne, niezbyt często spotykane w mainstreamie nuty, takie piwniczne nawet, takie czekoladowo-gęsto piwniczne, paczulowe nuty tutaj wyczuwam. Natomiast całe wrażenie jest psute takimi nutami typowo męskimi, takimi świeżymi, proszkowymi, bergamotka, lawenda, właśnie taki, taki klimat bardzo świeży, czysty. I to mogłoby być okej, gdyby nie fakt, że no pachnie to trochę tanio. No w sensie, no troszkę taka, te wszystkie fajne nuty balsamiczno-kadzidlane, paczulowe są psute takimi nutami właśnie tanio, drogeryjno-męskimi, no. Tego wyczuwałem tutaj taką znaną z innych mainstreamowych premier nutę, taką czekoladopodobną. Wiem, że jakiś Invictus pachniał, e, miał w sobie coś takiego podobnego i to absolutnie mi tutaj nie gra. W bazie jest przyjemniejszy, te nuty właśnie takie kojarzące się tanio, drogeryjnie, te właśnie em, lawendowo-bergamotkowe się wyciszają. E, Zostajemy właśnie z tym kadzidłem, paczulą, e, nutami balsamicznymi, troszkę jakby tonki wychodzi. Właśnie wydaje mi się, że ta tonka, takie jakieś akordy tonkowe pewnie em, mogą wprowadzać taką nutę deserowo-czekoladopodobną i w sercu muszę przyznać, że, że em, podoba mi się chyba, chyba najbardziej, natomiast im bliżej bazy, tym więcej takich nut em, znanych właśnie też z mainstreamu, takich opiekanych, orzechowych, em, nieco dymnych wychodzi oraz bardzo dużo nut e, takich molekuł e, drzewno-ambrowych, mocno dyfuzyjnych, słonych, które troszkę, troszkę mój nochalek drażnią. E, I niestety, i niestety w bazie jest to głównie, głównie to taka, mm, takie orzechowe, opiekane, drzewne, molekularne e, coś, taka kluska się z niego robi. E, no także tak, podsumowując, e, otwarcie Umiarkowanie udane. Gdyby nie te takie nuty tanio, e, drogeryjne wręcz byłoby, byłoby super. E, serce bardzo fajne, baza mm, kiepścizna, no jak to, jak to w mainstreamie niestety bywa dosyć często. Przejdźmy do oceny. Czy mi się podoba? Mm, umiarkowanie, nie jest zły, nie jest zły. Myślę, że mógłbym go, mógłbym go nosić. W sensie, no nie, może nie widzę dla niego miejsca w swojej kolekcji, nawet na próbkę czy odlewkę, ale, ale jest, jest przyzwoity. No, jeden, jeden punkt. Czy pachnie oryginalnie? No, trochę pachnie jak taki zlepek różnych mainstreamowych tworów, natomiast no, niczego stricte pachnącego, tak jak Hugo Boss, Boss Elixir raczej, raczej na półkach nie znajdziemy, więc jeden punkt. Czy ma odpowiednie parametry? Tak, są, są niezłe, trwa jakieś osiem, dziewięć, w porywach do dziesięciu godzin, odrywa się od skóry całkiem nieźle, myślę, że niczego tutaj mu zarzucić nie można, dwa punkty. Jeśli chodzi o jakość samej kompozycji, no pachnie on, kurczę, no troszkę tanio, no, no nie ma co. Też w ogóle jest trochę, troszkę takim zlepkiem wszystkiego, co w mainstreamie można znaleźć. Nie wyróżnia się ani kompozycyjnie, ani jakościowo. No zero punktów, no. Jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, no to te Hugo Bossy często e, dosyć szybko tanieją, można je znaleźć e, na, na wiecie, poza oficjalną dystrybucją. Teraz widzę, to jest niedawna premiera, a już pięćdziesiąt mililitrów na flakoni kropka p l chodzi za jakieś dwieście złotych, także naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze. Natomiast za taką cenę wydaje mi się, że też można, można znaleźć lepsze pachnidła, natomiast nie ma, nie ma tragedii, jeden punkt ode mnie, łącznie cztery na dziesięć. Um, I wiecie co, bo nie chcę, żebyście mnie zrozumieli źle, to nie jest tragiczne pachnidło. Ono na pewno może się podobać, wydaje mi się, że jest całkiem bezpiecznym wyborem, e, nie wiem, może na prezent dla mężczyzny nawet jakiegoś. Jest to pachnidło takiego typu, które podoba się ludziom, dobrze projektuje, długo trwa. E, też nie jest jakieś, wiecie, obrzydliwie chemiczne, czy bardzo narzucające się otoczeniu, takie, że nie możemy wytrzymać z tą osobą, który, która jest spryskana tymi perfumami. Jest to dobre pachnidło, bardzo uniwersalne na co dzień. Jest, jest okej, no nie mogę z czystym sumieniem go polecić <laughs> jakoś, jakoś bardzo, ale, ale jest, jest przyzwoicie, no, jest, jest znośnie, no i wierzę, że może się podobać, także też zachęcam do wyrobienia sobie zdania e, samemu. E, tyle ode mnie, jeśli znacie te perfumy, dajcie znać w komentarzach. Jestem jak zawsze bardzo ciekawy waszych opinii, dzięki i pa.